Zapowiedziałam Karinę wczoraj.
Witajcie. Witaj, Asiu.
Karina Szyszko, mój autorytet naprawdę i księga mądrości, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci. Karino, może powiesz krótko o sobie, jakie masz doświadczenie, bo ogromne i tak naprawdę nie wiedziałabym, od czego zacząć, przedstawiając ją, bo po prostu no, bardzo dużo tego.
Dziękuję, Asiu. Jestem onieśmielona w ogóle. Myślę sobie, że jestem przede wszystkim mamą.
No coś ty.
I w ogóle ta rola identyfikuje mnie w życiu głównie.
Mhm.
Jest dla mnie, to jest ważna część mojego życia, rodzicielstwo. Lubię być mamą, lubię swoje dzieci, podkreślam, lubię, kocham też, ale lubię, to jest ważne i to jest różnica. Zawodowo jestem psychoterapeutą dzieci i młodzieży, zajmuję się leczeniem, pomocą.
Ale bardzo wyspecjalizowanym, z ogromną wiedzą, z ogromnym wieloletnim doświadczeniem, bardzo skromnym.
No, dziękuję, Asiu.
<laughs>
<laughs> No, dziękuję, dziękuję. No i
I to jest twoja pasja chyba, co?
to jest moja pasja, ale też nosiłam w sobie ideę. Wiele lat nosiłam w sobie ideę, żeby zmieniać ten świat na lepszy świat dla naszych dzieci, na lepsze jutro, takie, w którym te dzieci będą widziane, będą szanowane, będziemy do nich podchodzić z szacunkiem, z miłością, z zaufaniem do potencjału, że one mogą i że mogą dużo rzeczy robić same, do wolności, do wolności wyboru. Założyłam 3 lata temu żłobek, Pierwszy Krok, w którym w oparciu właśnie o takie wartości jak samodzielność, jak dialog, dzieci doświadczają życia, my im towarzyszymy. No i mam nadzieję, że to jest taki pierwszy krok do zmiany chyba też takiej świadomości, że
Ale też spotykacie świadomych rodziców.
spotykamy świadomych rodziców, spotykamy rodziców na naszej wspólnej drodze i oni też to rozumieją. Coraz więcej rodziców jest mądrych, świadomych, chce się rozwijać, chce rozumieć i to jest w ogóle bardzo fajne.
Chciałam, Karina, zapytać, bo zbliża się Dzień Dziecka, już zaraz, za 2 dni, dzisiaj mamy 30 maja.
Tak.
I chciałam zapytać, wiesz, sama jestem mamą, ale często szukam takich inspiracji właśnie, jak spędzić ten Dzień Dziecka w taki fajny sposób, co można robić, wiesz, aktywnie, czy warto z dzieckiem spędzić czas, czy się jakoś zaangażować na poziomie tych aktywności. Co warto robić na przykład, jaką wartość w ogóle też ten Dzień Dziecka daje i czy to tylko chodzi o ten Dzień Dziecka, czy to może chodzi o coś więcej?
No właśnie, ja bym chciała, żeby Dzień Dziecka był każdego dnia, <laughs> żeby to nie był Dzień Dziecka 1 czerwca, bo Dzień Dziecka jest każdego dnia tak naprawdę, bo każdego dnia dzieci zasługują na to, żeby je widzieć.
żeby próbować je rozumieć, żeby rozmawiać z nimi, żeby budować z nimi więź i żeby pracować świadomie nad relacją, dlatego że myślę sobie, że nie wiem, czy ja będę odkrywcza, pewnie nie, ale rodzicielstwo to jest proces naprawdę świadomy i warto sobie zadawać pytania, jaki ja mam cel, co ja chcę uzyskać. A wracając do Dnia Dziecka, to myślę sobie, że jeżeli każdego dnia mamy Dzień Dziecka, uważnie przyglądamy się naszym dzieciom, wiemy, co one lubią, co one akceptują, na co się zgadzają, jakie są ich granice, co lubią z nami robić, co je uszczęśliwia, to odpowiedź jest prosta.
Mhm. Mhm.
Po prostu podążajmy za dzieckiem, zróbmy to, zaproponujmy takie działanie, taką aktywność w formie prezentu. Natomiast taką, którą dziecko sobie wybiera i samo pokazuje. Natomiast ja myślę sobie, że w ogóle najpiękniejszym prezentem, naprawdę, i wtedy się robi już Dzień Dziecka każdego dnia, to jest czas.
No właśnie o to chciałam Cię zapytać, słuchaj, o ten czas.
Czas.
Czy ten czas nie jest w ogóle takim najważniejszym prezentem?
Być ze sobą. Tak.
Ta uwaga.
Tak. To jest czas, to jest uwaga, to jest uważność, to jest wspólne bycie ze sobą, ale też czasami rodzice mnie pytają, to ile ma być tego czasu?
Tak.
To nie jest tak, że da się określić, że to ma być godzina, pół godziny, 2 godziny.
Mhm.
Chodzi o to, żeby być tak z serca, spotkać się ze sobą na tej drodze i wtedy nie ma to znaczenia, czy to jest pół godziny, czy to jest godzina, czy to są 2 dni, bo wtedy ten czas jest sam sobie wartością.
Tak.
I to jest chyba najbardziej też taki, myślę sobie, prezent no, w tym świecie takim też zabieganym mocno, trudno dostępny, ale to jest tak, że jak zainwestujemy w takim sensie, że będziemy z sercem z naszym dzieci, to potem one będą chciały być z nami, jak będą starsze i nie będą się odwracały od nas.
Jasne, no. Mhm.
Nie?
To jest ważne bardzo, no.
To jest ważne. To jest ważne. I wtedy też jest szansa na to, że unikniemy wielu różnych trudności i kłopotów, które też jakoś naturalnie się gdzieś mogą pojawić w toku rozwoju, nie? Chociażby w okresie dorastania.
Wiesz co, interesuję się też za Twoją w ogóle inspiracją, właśnie zainteresowałam się profesorem Vetulanim, no i on w ogóle fantastycznie mówi na temat takiego wspierania nastolatków, ale w ogóle dzieci, jakby ich rozwoju mózgu.
Mhm. Mhm.
Podkreśla rolę rozwoju tego mózgu już po prostu od dosłownie niemalże narodzin.
Tak. Tak, od brzucha, jak to się mówi, od brzucha, bo rozwój się zaczyna już w brzuchu, nie? Czy jakby wszystkie te doświadczenia, których mama dostarcza dziecku, to one kształtują też naszą osobowość, charakter i później.
Mhm. No i on właśnie mówi o tym, w jaki sposób fajnie spędzać, wiesz, czas, w jaki sposób aktywizować te dzieci. Jak ty jakby to czujesz, jak z tobą to rezonuje, jego podejście do tego rozwoju takiego neuro, bo to już jest takie naprawdę fajne, przebadane.
Ja myślę sobie, ja w ogóle bardzo szanuję, niestety profesor Vetulani już nie żyje, ale to jest olbrzymi autorytet, ogromny autorytet w tej dziedzinie. Myślę sobie, że warto słuchać i czytać tego, co on napisał i to, co powiedział. Ja to bardzo czuję i to ze mną bardzo rezonuje, to żeby przede wszystkim no, nie zamykać się na taki rozwój poznawczy dziecka, ale też żeby dostarczać bodźców temu naszemu organowi, jakim jest mózg,
Organowi przetrwania.
organowi przetrwania z różnych zmysłów. To jest niezwykle ważne, żeby to były doświadczenia i słuchowe, i wzrokowe, ale przede wszystkim też ruchowe, nie? Takie kinestetyczne, takie czuciowe.
Ale nie tylko maluchom, prawda?
Nie tylko maluchom, dorosłym proponować dzieciom, ale też obserwować, po co one proponować, ale też patrzeć, co one wybierają, po co sięgają. Ja w ogóle jestem zwolenniczką takiego aktywnego spędzania czasu, więc sport, sport, sport to ma wpływ i na rozwój naszego mózgu, ale też przede wszystkim rodzice często się zastanawiają, jak to jest możliwe. Ja mówię, to wpływa na proces uczenia się. Dziecko lepiej sobie radzi w szkole. Te procesy poznawcze, one się lepiej kształtują, więc naprawdę zabierajmy, jak są maleńkie dzieci, to pozwalajmy im badać świat, doświadczać świata w taki sposób aktywny, pielęgnować miłość do świata, bo one kochają dotykać, otwierać szuflady, szafy, potem jak są starsze, wspinać się, zjeżdżać, wchodzić, pedałować, pływać.
Tak.
I
Czyli Karina, nie trzeba, krótko mówiąc, kupić dziecku lizaka, tego przysłowiowego, czy tego prezentu, drogiej zabawki, ale dać to serce i miłość, po prostu fajną zabawę, nie wiem, zabrać dziecko na jakąś aktywność, pokopać piłkę dosłownie bezcelowo, nawet na podwórku, prawda?
nie, nie, nie trzeba. Tak, tak, tak. Pokopać piłkę, pogotować, poczytać wspólnie, połaskotać się, być w bliskości, w czułości, bo to jest bardzo ważne, żeby głaskać dziecko, żeby się z nim gilgotać. Te wszystkie walki na poduszki, które robią ojcowie ze swoimi synami, ale też z dziewczynkami, bo te dziewczynki też je lubią.
Tak.
To siłowanie się, to są bardzo ważne zabawy rozwojowe, ale też takie, które są tak naprawdę największym prezentem dla naszych dzieci.
Mhm.
I to powoduje, że kiedy one mają w pobliżu mądrych dorosłych, kochających dorosłych w taki sposób, że im poświęcają czas, to one dostają taki komunikat: ja na to zasługuję, ja zasługuję na miłość, ja zasługuję na to, żeby być dobrze traktowanym, traktowaną, ja zasługuję na szacunek, ja zasługuję na to, żeby wyznaczać granice, cele, bo tego uczą mądrzy rodzice.
Mhm. Mhm.
Kiedy dziecko tego nie dostaje od rodzica, No wtedy tworzą się różne takie kłopoty, deficyty i
I chyba nie warto się wstydzić nawet szukać pomocy, prawda? Bo żyjemy w takim świecie mega w ogóle zabieganym, wszyscy jakby dużo pracujemy, zmieniła się też jakby rola kobiet, które chcą jednak i mają prawo do tego, żeby pracować, żeby się rozwijać.
nie warto. Tak, tak,
No różnie to bywa po prostu i tego czasu czasem jest mniej, czasem jest więcej, ale to czy to jest tak, że jak coś, nie wiem, nie pójdzie w jakimś momencie, to już jest jakby, że już się nie uda, że pewnych rzeczy się nie da nadrobić, odbudować?
tak, oczywiście. Myślę sobie, że takim momentem w ogóle zwrotnym jest taki moment, kiedy doświadczamy frustracji albo mówimy sobie, ja nie wiem, nie?
Mhm.
Ja nie wiem jak dalej, ja nie potrzebuję pomocy, ja już nie wiem, co z tym zrobić.
Tak.
Natomiast nie jest tak, że my tracimy
Dzieci czy jakieś...
dzieci bezpowrotnie.
Mhm.
Jakby to jest ważne, żeby je dostrzec, nie? Żeby je dostrzec w każdym momencie. Oczywiście najlepiej je dostrzegać już w brzuchu, bo to jest wtedy no wielkie szczęście dla takich dzieci.
Tak.
Natomiast czasami jest tak, że musimy się skontaktować z naszym takim wewnętrznym dzieckiem, które czegoś nie dostało, które czegoś nie miało, któremu zabrakło, też takich mądrych dorosłych.
Mhm.
No i w taki sposób buduje też relacje potem ze światem.
Ale w ogóle idealnie przeszłaś, słuchaj, z tematu w temat, bo właśnie, słuchaj, czy każdy ma wewnętrzne dziecko w sobie?
Mhm. Każdy ma wewnętrzne dziecko, tylko nie każdy się z nim wita. <laughs> Trzeba powiedzieć cześć, nie?
<laughs> <laughs> Ciekawe.
To jest to. Nie każdy się z nim wita, bo nie każdy je widzi.
Mhm.
Natomiast każdy z nas ma wewnętrzne dziecko. To jest taka, to bardzo dobrze, to jest taka metafora tak naprawdę naszego świata wewnętrznego, naszych uczuć, naszych emocji, tego, w jaki sposób my budujemy stosunek do świata, jacy ludzie są dla nas i to jest, i tam są emocje, i tam jest entuzjazm, i tam jest kreatywność takiego dziecka, ale czasami jest tak, że to gdzieś gaśnie, zamyka się w szufladach i wtedy jest w ogóle trudniej być ze swoim dzieckiem.
A to dobrze czy źle? <laughs> Mhm. Tak. Mhm. Czyli zaraz, zaraz trzeba być dobrze zaprzyjaźnionym ze swoim dzieckiem, żeby móc się zaprzyjaźnić ze swoim dzieckiem.
Dobrze by było, najlepiej by było, Asiu, więc szukajmy, naprawdę szukajmy.
<laughs> Tak.
Jak możemy szukać? No przede wszystkim
No.
trochę mieć refleksję na pewno o tym, że mamy je, doświadczać w sposób taki żywy, dać sobie czas na poziomie myśli, też emocji, zachowań, że my jesteśmy tu i teraz.
Mhm. Mhm. A po jakich śladach je znaleźć, słuchaj, że co, że jak?
Wtedy, kiedy chociażby się nagradzać, kiedy my na przykład często jest tak, że dorosły osiąga jakiś sukces, ale
Mhm.
myśli o sobie, ojej, to jakiś tam sukces. Ja myślę sobie wtedy, to nie jest jakiś sukces, to jest twój sukces, ważny sukces. Powiedz, słuchaj, Kubuś, Jasiu, tam w środku, to jest twój sukces wielki, dostrzegać.
Tak.
Nagradzać się, mówić do siebie w taki sposób życzliwy, z szacunkiem, bo to tak naprawdę jest tak, że jeżeli ktoś w środku tego nie posiada, czyli nie posiada szacunku, życzliwości, dobroci, no to trudno jest podarować to innym.
Mhm. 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 Czyli właśnie to jest tak, sobie myślę, że jeżeli czujesz w środku, że jakby coś nie gra, że jakby nie ma jakiejś takiej zgody wewnętrznej, tak?
Mhm. Tak.
Czyli że nie wiem, nie potrafię siebie docenić, ciągle się czuję niewystarczająca, ciągle mam poczucie, że jeszcze coś bym mogła zrobić lepiej, albo że komuś jeszcze bardziej powiedzmy pomóc i nie czując w tym, tak?
Tak. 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 Tak.
Jakby tego, to znaczy, że to dziecko nie jest zaspokojone i to nie jest dobrze.
Dziecko nie jest zaspokojone i też nasze takie schematy i emocjonalne, i poznawcze, które się gdzieś ukształtowały w przeszłości, to często jest tak, że one się odzywają w naszym życiu dorosłym, ale te schematy często są nieadaptacyjne, one nie działają, one nam w życiu dorosłym pokazują, że są nieskuteczne, niedobre dla nas i wtedy musimy dostrzec to dziecko, ale też zmienić te schematy w życiu dorosłym.
Mhm. Mhm. A czy to samemu można? Czy to właśnie, czy to w ogóle jest tak, wiesz, bo ja sobie myślę, że ludzie też już coraz mniej, ale jednak jeszcze tak boją się trochę, wiesz, psychoterapia, choć już wielu moich znajomych, zresztą ja sama też przeszłam jakby proces terapii.
<chuckles> Mhm. Mhm. Tak, proces. Mhm.
Uważam to za fantastyczną rzecz, bo to bym włożyła jakby w ramy samorozwoju w ogóle, zwiększania swojej świadomości takiej pracy.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I tak sobie myślę, czy to właśnie samemu można, czy jak jest, wiesz, czy jak się czuję, że jest taka duża potrzeba i sobie na przykład nie radzę, nie? Z jakimiś rzeczami przez jakiś tam dłuższy okres.
Mhm. Czasem jest tak, że refleksja to jest troszkę za mało, że potrzebujemy jednak relacji drugiego człowieka, żeby sobie zreparować coś, czego no, nie było albo co było niedobre w tym wczesnym okresie i wtedy potrzebujemy terapeuty, ale ja się cieszę, że ty, Asiu, o tym mówisz, że ta świadomość jednak tego, żeby pójść do psychologa, do psychoterapeuty się zwiększa.
Mhm. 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 Mhm.
Ludzie widzą coraz większą wartość w tym, że bez drugiego człowieka czasem się nie da, czy w ogóle się nie da bez drugiego człowieka być tu na tym świecie.
Dokładnie.
I myślę, że warto czasem poprosić o pomoc, czasem poszukać i wejść w taką relację terapeutyczną, żeby móc zobaczyć, zrozumieć, właściwie interpretować, być może pożegnać się z czymś.
Mhm. Mhm.
Natomiast to jest na pewno, niektórzy pacjenci mówią, że to jest fascynująca przygoda, niektórzy mówią, że to jest bardzo trudna przygoda.
Mhm.
Na pewno jest to dużo indywidualna kwestia, ale też duża wartość i myślę sobie, że trzeba, czasami jest tak, że trzeba się tak mocno ukorzenić, żeby zostać.
Indywidualna kwestia. Mhm. Ta dojrzałość pewnie też przychodzi z wiekiem, tak sobie myślę, nie? Że gdzieś tam dojrzewamy do pewnych rzeczy.
Tak.
Po tym 30, nie bez przyczyny, tak jak mówi profesor Vetulani, od 30 roku na przykład życia można zostać sędzią, czy pewne rzeczy przychodzą, no bo to też chodzi o rozwój nasz, taki dojrzałość.
Mhm. O pewną mądrość życiową, o widzenie, o takie widzenie siebie w relacji do świata, ale też świata w relacji do siebie, jak świat mnie widzi, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy takich analiz, żeby one były takie dwukierunkowe te analizy.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Więc myślę sobie, że to jest zawsze taki moment dobry, natomiast bardzo często jest, Asiu, skoro rozmawiamy o dzieciach, że bardzo często zaczynamy widzieć, że brakuje nam tego kontaktu z naszym dzieckiem w sytuacji, kiedy sami zostajemy rodzicami.
Mhm. Mhm.
Czyli to rodzicielstwo, ta rola, która często bywa wymagająca, ale nie tylko,
Mhm.
nakłada na nas no, oby nie dużą odpowiedzialność i wymagania.
Taką dużą odpowiedzialność, nie? Ale wiesz co, kurczę, tak i wymagania, ale właśnie to jest to, że te mamy, nie? Które już jakby nie są córkami, tylko stają się mamami, teraz mówią: Boże, jak ja Cię rozumiem, mamo, jak ja Cię rozumiem, ja już teraz wszystko wiem, ja Cię przepraszam.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak,
Boże, jak często się z tym spotykam, słuchaj, nie?
tak. Ja często jest tak do mojej córki, która no już będzie niedługo, no, chociaż już dorosła, mówię, wiesz, powiem ci tak, jak babcia do mnie mówiła, chociaż ja wtedy tego bardzo nie lubiłam. Zobaczysz jak. Oczywiście ja się z tego śmieję i mówię, że ja wtedy rozmawiam z nią o tym.
Tak.
Mówię, wiesz, jak ja byłam w twoim wieku, ja tego bardzo nie lubiłam, ale ja też nie rozumiałam tych słów.
Tak.
To jest tak, że ja jej omawiam, bo to w ogóle jest bardzo ważne, żeby różne rzeczy omawiać z dziećmi i im takie też pokazywać taką perspektywę moją, innych ludzi.
Mhm. Tak.
No i wtedy to się staje zaproszeniem do rozmowy.
Czyli nawet taki wspólny piknik, pomysł na właśnie na Dzień Dziecka rodzinny, gdzie razem coś przygotowujemy, konsumujemy, rozmawiamy, nie wiem, gramy w planszówki.
Świetny pomysł. Tak. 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 Tak, ja myślę sobie, że nawet takie siedzenie na blacie przy mamie, jak ty masz maleńką Tosię, ona siedzi przy garnku, ty gotujesz zupę, ona siedzi i tam gotuje w swoim garnku i mówi, ja też zrobię zupę i ci towarzyszy, to nie chodzi o zupę, tylko chodzi o towarzyszenie, o pragnienie bycia z tobą, o twoje potrzeby bycia z nią, pokazywania jej w taki sposób świata i to jest w ogóle fantastyczne.
Tak. Tak.
Ja zapytałam wczoraj mojej córki, ja mówię, co ty lubisz robić ze mną? Ona <laughs> mówi, jechać samochodem i gadać. <laughs>
Na przejażdżkę można się gdzieś przed siebie na przykład udać, nie?
No to mówię, no dobrze, no to będziemy gadać dalej w tym samochodzie.
No. No.
I to nie chodzi o ilość czasu, to nie chodzi o miejsce, nie chodzi o tak naprawdę o to, co my robimy, tylko o to, żeby w tym, jak już coś robimy, żeby być blisko ze sobą.
Mhm. Jakościowo.
Jakościowo, blisko z takim sercem.
Mhm.
Tego się doświadcza, można doświadczyć i na poziomie serca, i na poziomie umysłu, no ale też zachowań.
Super.
Więc tego wszystkim życzę rodzicom, mamom, tatom, dzieciom, żebyście mieli kochanych rodziców, którzy będą inwestować w ten czas i w relacje.
No, dzieciom.
I pięknego dnia dziecka, pięknego dnia rodziny, można by powiedzieć, bo to jest w zasadzie dzień rodziny, to taki, to wszyscy się, bo my też jesteśmy dziećmi, nie?
No nie, no dokładnie. No, dokładnie, tak.
Mamy te dzieci, więc to można by powiedzieć, że to jest taki dzień rodziny, więc kochani, pięknego dnia rodziny, Asiu, tobie też, bo ty masz dużą rodzinę.
Dziękuję bardzo. <laughs> No, słuchajcie, a nie mówiłam, że Karina jest mega mądra?
O, dziękuję, Asiu, chyba nie.
<laughs> No, naprawdę, słuchajcie, wszystkiego dobrego.
<laughs> Chyba nie.
Inspirujcie się i działajcie właśnie z serca, bo może lepiej spędzić ten dzień razem, wziąć wolne może nawet, albo chociaż kilka godzin szybciej się urwać z roboty.
O, to już luksus. Ale wcześniej się urwać, coś odwołać, coś odłożyć, tak, i pobyć razem.
<laughs> Tak. Jakieś spotkanie. No.
A teraz podobno będzie pięknie, z tyłu jest zielono, więc
To tak jak my.
<laughs> to tak jak my jesteśmy zielone, więc tło wybrałyśmy adekwatne.
<laughs> No a dokładnie, a o tym może więcej właśnie, o tej zieloności, o biostrukturze mózgu i w ogóle o innych fantastycznych tematach. Myślę, że będzie jeszcze na to czas. Pozdrawiamy. Pa!
Pa!
<laughs>